Szanowni Państwo, szanowni telewidzowie, po raz kolejny w naszym życiu przeżywamy jak co roku tajemnicę i zarazem fakt Zmartwychwstania Pańskiego, Triduum Paschalnego. Wydarzenia sprzed 2000 lat wywarły ogromny wpływ na dzieje ludzkości, szczególnie nas, chrześcijan, katolików. Wydarzenia te są niezmiernie żywe w życiu każdego z nas. Są doświadczeniem różnorakim w życiu osobistym każdego z nas. Szanowni Państwo, ten okres Triduum Paschalnego, ten okres zmartwychwstania, zwycięstwa życia nad śmiercią, niech będzie dla Państwa okresem wielkiego pokoju, wielkiej nadziei, ale zarazem też i wielkiej dumy z tego, że jesteśmy chrześcijanami, że jesteśmy katolikami, że ktoś za nas oddał życie i że ktoś zmartwychwstał. Próżna by była nasza wiara, gdyby nie zmartwychwstały Chrystus, tak pisze apostoł. Szanowni Państwo, niech to przekonanie o zmartwychwstaniu w Chrystusa, niech ta wiara da nam poczucie siły, męstwa, zdolności do pokonywania wszelkich trudności. A opatrzność Boża niech błogosławi każdemu z Państwa, Tobie i mnie.